Cześć, witam na kanale GalaxisLPS. No i dzisiaj oczywiście przyszła do mnie nowa paczuszka. Tak, są to naklejki z Biedronki. W tej paczuszce znajduje się oczywiście Pet Shop i jest to coś niewyobrażalnego. Jest to jeden z większych unikatów. W 2013 był na 9. miejscu pod względem unikalności. I jest to Bulldog z... Czekajcie, czekajcie, bo ja tego nie umiem czytać. Costco Carry Case Original, <laughs> coś takiego. No i właśnie jest to Bulldog z tego zestawu. A więc co tu więcej gadać? Po prostu przejdźmy do otwierania. Oryginał, bo jak widzicie ma magnes, a nie oryginały, no nie mają magnesów, tylko dziurki. A więc tak, ten Bulldog to jest bardzo wielki unikat, ponieważ był dodawany do zestawu, który nie, był bonusem do zestawu. Tak, nie wiem, czy ten zestaw był dostępny w Polsce, czy też nie, ale wiem, że był on na pewno do niego bonusem. Ma on dziureczkę, magnesik czerwony, jak już wcześniej pokazałam. No i nie ma znaczka oryginalności, ponieważ jeszcze to nie te lata. <laughs> To nie te lata. Jeszcze jeśli chodzi o jego imię, to będzie się nazywał Ryży, ponieważ jak widzicie jest taki <laughs> rudy, no i to będzie Ryży. Ogółem to jest dość trudno dostępny i to jest taki, no unikat, no już ciągle to mówię. Tak, to jest unikat. Ale ja kupiłam go na Allegro za 22 zł. Jest to, myślę, bardzo przystępna cena, <laughs> jak za tak ogromny unikat. Tak jak w przypadku Droplet za bardzo nie mam o czym gadać, bo jest to 1, 1, 1, 1 Pet Shop. Mogę wam dać wykład na temat jego unikalności, ale ja za bardzo wszystko, co wiedziałam, już wam powiedziałam, więc <laughs> no, czuję się taka zamknięta.
Ogólnie to mam zamiar zrobić na moim blogu taką notkę bardzo, bardzo, bardzo dokładnie na temat tego zestawu, w którym właśnie występował mój Ryży i dlaczego to jest unikalne i w ogóle, i w ogóle, ale to jeszcze w swoim czasie, ponieważ muszę zebrać te wszystkie informacje, a na razie wiem tylko o nim, o mopsiku i o takiej jednej rasie psa, tylko ja nigdy nie umiem zapamiętać, jakie to jest. Takie jakby małe dogi, ale to nie są dogi, tylko takie bulldog dogi. Co ja nie umiem mówić.
<laughs> Dobrze, nie będę przeciągała tego odcinka jakimiś buldogo dogo dogami, <laughs> tylko po prostu zakończę go godnie. Dobrze, a więc do zobaczenia w następnym filmiku, shoppingu, na blogu, wszędzie, gdzie chcecie. No i do zobaczenia, no i żegnam was.